Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w siedzibie Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu z Tomaszem Bąkiem. Będziemy rozmawiali dzisiaj o jego najnowszej, dziewiątej już książce, która się nazywa Przeciwko zębatkom. Wbrew zębatkom, przepraszam, wbrew zębatkom, po myśli piasku. <laughs> I na początek poprosimy Cię, Tomku, żebyś nam przeczytał parę wierszy.
Czyli mamy blopersy jednak.
<laughs>
Notatka na marginesie teorii przekładu literackiego. Po wyczerpującej walce ze stypendystami zachodnich uniwersytetów i ich nieodłącznymi, utrzymanymi w ciemnej tonacji aktówkami pełnymi idei gotowych do przeszczepu, po komisyjnym zniszczeniu wszystkich egzemplarzy czasopisma Ameryka, nadszedł czas na rozprawienie się z tłumaczami, którzy tak wspaniale opanowali języki obce, że zapomnieli o gramatyce języka ojczystego, a jego półmięsnego brzmienia i żywej, meandrującej melodii zdań nie zaznali nigdy. I teraz srebrny zegarek elektroniczny Casio z wbudowanym translatorem musi im co chwila suflować najkoszmarniejsze z możliwych do wyobrażenia wyrażeń. Podwójna kabinka płatnych telefonów staje się, chcąc nie chcąc, ciasną przestrzenią dramatu i nie mam tu na myśli połkniętych przez aparat monet ani ciągu międzymiastowych nieporozumień. Kochanie, tatuś nie przyjedzie. Zaklinował się w podwójnej kabince płatnych telefonów. Pola kukurydzy ciągnące się po horyzont. Dziesiątki cystern wypełnionych syropem glukozowo-fruktozowym. Jeden tłumacz z jednym zegarkiem z wbudowanym translatorem stoi na skrzyżowaniu i kieruje ruchem. Nożyczki. Gdy byłem dzieckiem, lubiłem myśleć, że gdzieś w świecie musi istnieć metafryzjer lub, jak powiedziałbym wtedy, matka wszystkich fryzjerów, czyli ktoś, u kogo sami fryzjerzy mogą uczesać się i ostrzyc. Dziś mogę wskazać kilka osób, dzięki którym nie wpadłem na możliwość istnienia samopomocy fryzjerskiej, przez które nie pomyślałem, że fryzjerzy, choć często nie zgadzają się w sprawach fundamentalnych, mogą nawzajem czesać się i strzyc, rozmawiając o samochodach i planach treningowych, być może nawet się śmiejąc. Czas środkowoeuropejski standardowy, czas apokalipsy. Ten fragment końca świata, w którym wciąż musisz wstać wcześnie do pracy, ale gdy dojeżdżasz do biura, okazuje się, że krótko ostrzyżona pani w średnim wieku, która w październiku dwa tysiące siódmego roku przypadkiem usunęła z pulpitu ikonkę przeglądarki Internet Explorer i myślała, że skasowała internet, dokładnie tak jak kasuje się internet, naprawdę skasowała internet. Hej, droga młodzieży, to Internet Explorer, więc wieści rozchodzą się wolniej.
To też nie bardzo masz co do roboty. Sprzątasz biurko, naciągasz czapkę, wychodzisz w marzec, wychodzisz w słońce i nikt nie może powstrzymać cię przed zrobieniem cycków. Wbrew zębatkom po myśli piasku. Muzea i galerie preferują klasyczne formy nie z umiłowania piękna, co raczej z tęsknoty za czymś, o czym da się łatwo opowiedzieć. Gdy niepojęte przenika wszystko wokół, tym chętniej kierujemy wzrok na czerwoną wiatę przystankową, pamiętającą kilka pokoleń dzieciaków z ich barwnymi, głośnymi kółeczkami sunącymi po asfalcie. Tak, zbudowaliśmy świat, w którym ciężar dowodu anegdotycznego solidarnie niesie dalsza rodzina zapłakanej kuzynki, ale nie to jest najgorsze. Nie potrafimy przestać dostawiać kolejnych kondygnacji. I gdy zwracam się do laborystycznej teorii wartości, to wcale nie po to, by dowiedzieć się czegoś o cenach. Zwracam się do niej, by nadać światu formę.
I zaczynając naszą rozmowę o tej książce, chciałabym się cofnąć jeszcze do poprzedniej, czyli do e, fiszek. No fiszki wiadomo, były, były esejem, esejem poetyckim, tutaj mamy już klasycznie wiersze. Natomiast to, co, to, co ja chciałabym pociągnąć jako, jako temat naszej rozmowy, to jest po pierwsze jakaś taka łączność projektu, czy to jest w ogóle właśnie jakieś kontynuowanie pewnych pomysłów z fiszek, a po drugie, odwołując się właśnie do tytułu, <laughs> z fiszkami było o tyle, o tyle łatwo, że odwoływały się wprost do myśli Marka Fischera, czyli łatwo było zlokalizować inspirację i to, do czego, w jakim kontekście powinniśmy to dyskutować. No, tu jest inaczej, nie jest to powiedzmy na pierwszym planie, co cię inspirowało, więc właśnie te dwie rzeczy w takim jednym pytaniu myślę, że fajnie byłoby połączyć. Jak się właśnie to łączy z fiszkami i z drugiej strony, co jest nowego w tym projekcie?
Znaczy to się łączy, myślę, dość naturalnie, choćby z tego powodu, że spora część wierszy z Zębatek to teksty, które pisałem równolegle z fiszkami, gdzieś tam jakby na, na dwa fronty. Nadal jest to książka, która gdzieś ten kapitalizm i stosunki pracy stawia na, na pierwszym albo na jednym z pierwszych miejsc. E, przy czym jest, e, jest moim zdaniem dość istotne przesunięcie, bo jednak robię kilka kroków wstecz e, i raczej szukam rozwiązań takich sprawdzonych, no nie wiem, nawet sto, sto parę lat temu i, i to motto Oskara Sandburga jest takim jakby spoiwem, które, które tutaj tę książkę yy, łączy z poprzednimi projektami, ale też właśnie pokazuje to, to zrobienie kilku kroków do tyłu.
Mhm.
Yy, Szykując się do spotkania wczorajszego, prawdę mówiąc, szukałem jakiejś takiej spójnej opowieści o, o zębatkach, jakiejś wiodącej inspiracji. I przyznam szczerze, to jest taki dość szczupły wybór z prawie trzystu tekstów, które napisałem przez trzy lata mhm. powstawania tej książki. I, i długo szukałem jakiegoś poety, poetki, który mógłby być patronem tych wierszy, który gdzieś tam mi towarzyszył podczas pisania i w sumie wpadło mi do głowy tylko jedno takie nowe nazwisko, które jakby w moich poprzednich książkach w ogóle nie było obecne, bo nie znałem tego poety. I mam tu na myśli Joshua Clovera, którego wybór ukazał się w wydawnictwie J za sprawą Jacka Gutorowa, który te wiersze przetłumaczył.
Okej, super. Um, tak próbując jeszcze zarysować jakieś bardziej ogólne tło dla tej książki, um, chciałam zapytać um, takim bardzo prostym pytaniem. O czym ta książka jest? Bo mówisz, że jest o stosunku pracy, o kapitalizmie, to jest myślę, że oczywiste skojarzenie, um, ale jest w niej też dużo tematu maszyn, przynajmniej w pierwszej połowie tej książki jest bardzo dużo tematu maszyn. No i wiadomo, to jest temat z jednej strony bardzo współcześnie nośny, a z drugiej to jest coś, co istnieje w jakiejś naszej świadomości, w naszej kulturze, jest dyskutowane od kiedy w zasadzie te maszyny powstały. I mamy bardzo dużo takich inspiracji filozoficznych, społecznych właśnie o tym, jak o maszynach mówić, ale chciałam zapytać ciebie, jak ty o tym myślałeś, czy faktycznie maszyny ci jakoś towarzyszyły jako, jako taki, nie wiem, temat główny tej książki, czy pojawiły się jakimś, nie wiem, innym trybem?
Znaczy tak, no one są jednym, jednym z głównych wątków, bo, bo jakby praca, o której piszę, jest w większości przypadków zapośredniczona przez te maszyny.
Mhm.
Natomiast, jak zapewne zauważyłaś, to są takie w większości przypadków, pomijając jeden może pięcioczęściowy poemat, to są to raczej maszyny, które już dłuższą chwilę nam, nam jako ludzkości towarzyszą.
Mhm.
To są maszyny trochę porysowane, trochę sprawdzone w bojach i, i jakby są te suwnice, jest ta, ta koparka, to młotek wie, wielokrotnie, więc to są takie rzeczy niespecjalnie nowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Nie mam jakichś pretensji do ponadczasowości, natomiast wydaje mi się, że, że dzięki temu, że te maszyny są już właśnie sprawdzone w boju, to trochę to, to zakotwicza tę książkę w jakiejś tam dłuższej rozmowie, dłuższej historii, która, która się toczy od, nie wiem, dziewiętnastego stulecia nawet.
Mhm. No właśnie, jednym z takich tematów, który mi też przychodzi do głowy, kiedy, kiedy czytałam, kiedy, który mi przyszedł do głowy, kiedy czytałam Wbrew zębatkom, to jest oczywiście pewien stan rzeczy, który kapitalizm generuje, który wygenerował też właśnie za pomocą maszyn. No i takim słowem, słowem kluczem, które przyszło mi do głowy, i tutaj e, przepraszam za, <laughs> za marksizm, to jest alienacja, mhm. czyli właśnie odsunięcie nas od, um, od tego, nad czym pracujemy, co wytwarzamy, e, które sprawia, że czujemy się coraz dalej od rzeczywistości. I czy twoje myślenie o maszynach jest podobne? W sensie, czy ta alienacja gdzieś tam ci towarzyszyła, kiedy to konstruowałeś?
Wiesz co, na pewno to, to jakby to jest w ogóle przedziwny splot, bo, bo te urządzenia śledzące, z którymi spędzamy tak dużo czasu, czy, czyli smartfony, jakby zaburzają w ogóle to, co mieliśmy wypracowane jako relację człowiek-maszyna, bo jakby stają się przedłużeniem naszych rąk, mózgów, et cetera, et cetera.
Mhm.
I <clears throat> jakby ja jeszcze pamiętam czasy na przykład, kiedy internet był w domu, mamy internet w domu.
Mhm. Mhm.
W, szko- w szkole nie było internetu. Na, na zewnątrz, gdzieś tam na boisku, na, na ławce w parku nie było internetu.
Mhm.
Teraz, teraz sytuacja jest taka, że, że to się w zasadzie stopiło w jedno i w zasadzie nie sposób być offline.
Mhm.
Jesteśmy cały czas po, połączeni z taką globalną siecią. To, to wpływa oczywiście na, na stosunki pracy. Pojawiają się te, te, to, ta gig economy i te, te robótki, fuszki, o których też gdzieś tam wspominam na, na kartach tej książki.
Mhm.
I, i już nawet e, też, też się trend zmienił od ostatnich, nie wiem, trzech, czterech lat. Nie mówi się już o work-life balance, tylko o work-life integration, czyli jakby połączeniu tego i, i też wiem, że, że trwają prace nad możliwością wyświetlania nam reklam w snach, więc jakby <laughs> jesteśmy w bardzo miłym miejscu.
Mhm. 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 No właśnie to, to, że jesteśmy w tym miłym miejscu, to mi też przypomina znowu fiszki, które oczywiście odnosiły się do tej teorii Fishera, że kapitalizm zabrał nam wyobraźnię, czy ją przejął. No i oczywiście działa to społecznie, znaczy, że nie możemy sobie wymyślić świata bez kapitalizmu, ale no działa też oczywiście na sztukę, która wiadomo, że posługuje się wyobraźnią, wyobrażamy sobie różne rzeczy przez poezję, budujemy je za pomocą, czy inspirując się tym, co udało nam się sobie wyobrazić. No i właśnie o taką, najpierw może o wizję tej rzeczywistości właśnie w tej książce, bo z jednej strony no nie uciekasz od tych trudnych tematów. To, o czym teraz powiedziałeś, że coraz bardziej się nas kolonizuje, tam się też pojawia właśnie motyw snów w tej książce, które już pewnie zaraz też nie będą należały do nas. Ale to nie jest książka, która by zupełnie chyba nie zostawiała nam nadziei.
Tak, tylko ona raczej szuka jej W minionych formach gdzieś, w jakiś sensie. Może nie na zasadzie, że kiedyś to, to było, ale, ale jednak e, próbuję znaleźć odpowiedzi, która już kiedyś została udzielona.
Mhm. I co, co by to była za, za odpowiedź? Albo jeżeli nie chcesz zdradzać tego tak bardzo wprost, to jakie to formy? Bo ja widzę w tej książce przynajmniej dwa wiersze um, i to dosyć takie, powiedziałabym, wyróżniające się, um, dotyczące um, sztuki, piękna, estetyki i roli tej estetyki w naszej rzeczywistości, która właśnie no, jest po pierwsze y, skapitalizowana, ale jest też <clears throat> jest też poddana takiemu prymatowi użyteczności. Tylko to, co użyteczne, ma rację bytu w naszym świecie. No, poezja nie jest użyteczna w prostym sensie, ale jeżeli mówisz, że poszukujesz odpowiedzi w tym, co już było kiedyś, to czy to jest właśnie jakaś, nie wiem, dawna poezja, czy może dawna myśl społeczna, czy może to sztuka?
Znaczy jest to trochę wyjście wbrew takiemu tayloryzmowi i optymalizowaniu wszystkiego, co się da i e, jakby mnie bardzo śmieszą, ale też w gruncie rzeczy smucą te powieści, którymi, które nas zalewają o takiej optymalizacji wszelkich aspektów życia, także, także prywatnego. I wydaje mi się, że jeśli mamy jako istoty ludzkie jakąś przyszłość, to, to jest to przyszłość zakotwiczona mocno w tych komponentach takich niekoniecznych, takich typowo ludzkich, wynikających właśnie z potrzeby estetyki, obcowania z czymś pięknym, z czymś wręcz zbędnym, niepotrzebnym z punktu widzenia takiego biologicznego przetrwania. Wydaje mi się, że, że, że zwrot w tym kierunku to jest coś, co pozwala gdzieś tam wyrwanie tej, nie wiem, godziny czy, czy, czy dwóch gdzieś tam między zajęciami, to pozwala nam nie zwariować i, i zwyczajnie przetrwać.
A czy myślisz, że mogłoby w ogóle być inaczej? Bo jest też w tej książce taki znowu bardzo, bardzo ciekawy wiersz, który jak się raz przeczyta, to zostaje gdzieś tam w głowie. I to jest wiersz o grze Monopoly.
Mhm.
O tym, że kiedy gra Monopoly była wymyślona, to dopuszczone były dwa rodzaje zasad gry. Jeden ten, który znamy dzisiaj, czyli ten, w którym masz zmonopolizować grę, jak najwięcej zarobić. No i ten drugi, o którym wspominasz, w którym było tak, że najlepsi gracze pomagali najsłabszym i tym samym, um, no właśnie, na, nasza gra stawała się bardziej efektywna, ale ostatecznie wszyscy wygrywali. I to jest dla mnie bardzo ciekawy wiersz. On przez to, że się odwołuje do czegoś, w czym my wszyscy funkcjonujemy, bo prawdopodobnie każdy z nas przynajmniej raz grał w Monopoly w życiu.
I to są z reguły bardzo, bardzo brutalne wspomnienia, bo, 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 to, się, bo to jest gra, która w większości przypadków kończy się awanturą po prostu.
To są... Dokładnie. I e, jest to gra, w której też wszystkich kusi, żeby oszukiwać i te e, papierowe pieniądze tak zaczynają kusić. <laughs> Ale no właśnie Dla mnie te, ten wiersz jest taką sugestią, że być może mogło być inaczej, to znaczy, że być może nawet, straszne stwierdzenie, wiem, ale że może nawet ten kapitalizm nie musiał być taki zły, jak się okazał. <laughs>
Znaczy, ja chyba nie wierzę w niezmienną naturę ludzką. Wydaje, a, natomiast wierzę i stykam się mocno z przyzwyczajeniami i, i, i z taką podejrzliwością wobec zmiany, nawet takiej, na której wszyscy zyskują, tak? To, to są, nie wiem, jakieś komentarze e, odnośnie ciepłego posiłku w szkole dla dzieci. Temat się pojawia i zaraz się znajdzie paru facetów koło czterdziestki, którzy, którzy krzyczą w komentarzach, że kto za to zapłaci, na pewno tego nie zjedzą, po co to komu i tak dalej. Więc, więc wydaje mi się, że, yy, że nat- <laughs> natura ludzka jest możliwa do kształtowania, natomiast część ludzi trochę się zasiedziała po prostu w, tych, w tym porządku, który, który mamy teraz i yy, nie wiem, niektórym chyba wydaje się, że mają coś do stracenia oprócz swoich kajdan.
<laughs> Tak już podsumowując naszą rozmowę i ciągnąc ten wątek, powiedzmy, nadziei czy, czy, czy możliwego wyzwolenia, chciałam podpytać o jeszcze jeden wiersz. To jest wiersz, w którym pojawia się hasło możliwości wyspy, które ty zamieniasz na możliwość wybrzeża. No i oczywiście możliwość wyspy to jest odwołanie do tytułu powieści Michela Houellebecqa, w której, tak tylko dwoma zdaniami nakreślę, w której właśnie pojawia się wiara w to, że mimo tego, że jesteśmy tak wyobcowani ze świata i z kontaktów ze sobą nawzajem, to że być może gdzieś istnieje ta szansa na to, żebyśmy jednak żyli inaczej. No i u ciebie pojawia się właśnie możliwość, i to jest możliwość wybrzeża, <laughs> co jest bardzo ciekawym takim, tak, taką zmianą w ogóle konceptualną tego, tej wyspy Houellebecqa. No i znowu, to jest pytanie powiedzmy dwuczłonowe, czyli z jednej strony, czy faktycznie Houellebecq cię inspirował, w jakim zakresie, a po drugie, czemu, czemu zmieniasz to na wybrzeże, bo to jest znacząca zmiana.
Nie, wiesz co, nie, nie myślałem jakoś bardzo o Houellebecqu podczas pisania tej książki.
Mhm.
Ja generalnie dawno, dawno do Houellebecqa nie wracałem. Był moment, że, że faktycznie nawet ceniłem, natomiast jakoś kompletnie nie, nie, nie widzę potrzeby powrotu.
Mhm.
E, szczerze mówiąc, głównie dlatego, że bardzo mi fanbase Houellebecqa nie, nie odpowiada.
Mhm.
Oni psują całe doświadczenie, to, to z reguły nie są mili ludzie i,
Mhm.
i, i to mnie skutecznie powstrzymuje. Natomiast wiesz, Wybrzeże jest bardziej dostępne i bardziej demokratyczne, bo jak weźmiesz sobie Eurazję, tak, to tego wybrzeża faktycznie jest, jest więcej, a, a ta możliwość wyspy, to, to, to mam wrażenie, że, że po Brexicie wiemy, że, że, że to już niekoniecznie, że, że to wcale, wcale nie musi zadziałać.
Mhm. Okej, to podsumowując już właśnie tę rozmowę, jak Wybrzeże łączy się z tym piaskiem, który jest w tytule? Bo mi się wydaje, że ten piasek On się jakoś właśnie łączy z tą wizją, e, powiedzmy, lepszego świata. No jednak mamy wbrew zębatkom, czyli jesteśmy przeciwko czemuś, po myśli piasku, czyli jesteśmy za piaskiem, więc czym ten piasek dla ciebie był, jest w tej książce?
Znaczy on jest jakby gestem oporu, który prowadzi w prostej linii do relaksu, odpoczynku, zastanowienia się nad czymś, tak jak wspomniałem wcześniej, naddatkowym, niekoniecznym. To jest pierwsza piątka składu, którą mhm. zapamiętujesz i, i nosisz ją w głowie przez dwadzieścia lat, czy, czy, czy jakieś tam takie inne historie, które są niemożliwe albo przynajmniej trudne do zmonetyzowania i, i sprzedania na rynku.
To z tą myślą posłuchajmy sobie jeszcze kilku wierszy na podsumowanie naszej rozmowy.
Teraz to już na pewno ostateczny krach systemu korporacji. O, patrzcie. Przecenili hermetyczny język i od tej chwili już każdego stać na refleksję. Koniec z opisywaniem złożonych zjawisk za pomocą prostych słów. Przed promocją trzeba było się nieco nagimnastykować. Idee, których nie umieliśmy opowiedzieć wulgaryzmami, trafiały w puste, choć zdarzało się, że postulaty zwyciężonych lądowały miękko na sztandarach zwycięzców. Koniec. Będziemy mówić pięknym językiem minionego wieku. Świat został już sfilmowany. Chodzi o to, żeby go zmontować. Raport o stanie świata. Szpital Średzki Serca Jezusowego z ograniczoną odpowiedzialnością. Położne nie chcą asystować w porodzie youtuberki. Tasiemiec w swoim śnie o potędze staje się Jonaszem. Chce być tą boską cząstką, która obraca parówki w żabce. Nawet praca snu jest wykonywana po łebkach. Okazuje się, że osoby pojawiające się w naszych snach nie są generowane losowo i kiedyś już musieliśmy widzieć ich twarze. Gdzieś między domem a pracą, w pośpiechu, w nerwowym oczekiwaniu na autobus lub ekspedientkę, w czapkach i okularach, z papierosem w zębach, z kruszyną lukru na wardze. To wam, twarze, dedykuję donośne, przeciągłe chrapnięcie. Mistrzowie prywaty. Był bardzo wysoko rozwinięty, jeśli chodzi o życie prywatne, cokolwiek to miałoby znaczyć. Pieczony przez niego chleb był zdrowo wyrośnięty, miękki w środku i chrupiący z zewnątrz. Orzechy, które dodawał do masy, udawało mu się rozdrobnić nawet wtedy, gdy zapomniał ich namoczyć, a mimo to ostrza blendera pozostawały nietknięte. Spacery po lesie? Oczywiście, chodził na spacery. Zabierał bliską osobę, osobę bliskiego psa. Gatunki roślin i zwierząt rozróżniał na klaśnięcie. Po powrocie do domu chętnie muzykował i majsterkował. Znał każdy sprawdzony sposób na niedrożny odpływ, a w sypialni coś w niego wstępowało i pomimo stanu konta, pomimo rozwoju, cicho prosił, żeby powiedziała mu raz jeszcze, że ma prawo być zmęczony, żeby już nigdy nie musiał być zmęczony na marne, żeby nie musiał być zmęczony nielegalnie.
Nie mógł wiedzieć, jakim kosztem powstało to prawie. To musiała być telewizyjna reklama słodyczy. Chłopiec, ośmiu lub dziewięciolatek, głos z offu, przyglądał się dorosłym w tak zwanych sytuacjach życiowych i próbował przekonać telewidzów, że gdy dorośnie, wszystko, a w zasadzie prawie wszystko, zrobi inaczej. Oczywiście niekoniecznie musiał tak myśleć. Prawdopodobnie producent spotu kazał mu to powiedzieć, a rodzice przechwycili przelew. Ale bardzo chciałbym się dowiedzieć, co słychać u chłopaka. Czy chłopak wciąż się tli?
Dziękujemy bardzo. Gościem był Tomek Bąk.
Dziękuję bardzo.